Serdecznie witam Państwa na uroczystym przekazaniu umowy dotyczącej przebudowy dworca autobusowego w Trzebini wraz z budową nowego parkingu. Pragnę powitać gospodarza naszej gminy, pana burmistrza Jarosława Okoczuka.
Dzień dobry.
Oraz wykonawców inwestycji, pana Pawła Deszcza, prezesa zarządu spółki IDEABUD.
Dzień dobry.
Oraz pana Michała Strzelca, właściciela przedsiębiorstwa WIKOS FRESH z Wygiełzowa.
Dzień dobry.
Jest z nami również pan Marek Dyszy, przewodniczący zarządu Związku Komunalnego Komunikacja Międzygminna w Chrzanowie, który odpowiada za organizację komunikacji miejskiej między innymi w naszej gminie. Szanowni Państwo, po wielu miesiącach przygotowań rozpoczynamy przebudowę dworca autobusowego. Już w przyszłym roku w miejscu, w którym stoimy, powstanie nowoczesne centrum przesiadkowe. I więcej o tej inwestycji powie pan burmistrz Jarosław Okoczuk.
Dziękuję. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie mieszkańców naszej gminy, ale i również przede wszystkim podróżujących, którzy będą w przyszłości korzystać już z pięknego, nowoczesnego dworca autobusowego. Określamy to węzłem Trzebinia, a tak naprawdę będzie to pełnić funkcję z racji lokalizacji Trzebini przy głównym węźle kolejowym jako powiatowy punkt przesiadkowy. Drodzy Państwo, dzisiaj po raz kolejny udowadniamy, że można poprzez dialog tworzyć i pisać nową historię Trzebini, miasta, które prężnie po raz kolejny udowadniając będzie się rozwijać, tym samym wracając na fotel lidera. Szanowni Państwo, przedmiotem inwestycji będzie przebudowa dworca, w którym w tym momencie się znajdujemy. Jak sami Państwo dostrzegacie i widzicie, jest to miejsce, o którym można powiedzieć już dawno zapomniano. Nie stanowi on zdecydowanie żadnej wizytówki naszego miasta. Tym bardziej skłaniamy się do tego, aby to miejsce, ożywiając, było jeszcze bardziej sympatyczne i zachęcające do tego, aby również podróżujący, czy to autobusami, czy to koleją, chcieli pozostać w Trzebini, aby móc szybko przemieszczać się do pracy, bądź co bądź przyjeżdżać i odwiedzać nas w okolicy. Drodzy Państwo, to jest jedna z najważniejszych inwestycji tej kadencji. Startując w wyborach, zakładaliśmy i przygotowywania te trwały już w poprzedniej kadencji, gdy deklarowałem, że to miejsce wymaga natychmiastowych działań związanych z poprawą przede wszystkim bezpieczeństwa, funkcjonalności, ale i również estetyki. Skutecznie pozyskane dofinansowanie w ramach środków z Polskiego Ładu w kwocie aż 24,5 miliona jest dowodem na to, że poprzez sprawne zarządzanie gminą, jak i również świetny zespół osób pracujących w trzebińskim magistracie jesteśmy w stanie wręcz góry przenosić. Dlatego ta inwestycja dla nas jest tak bardzo ważna i znacząca. Jestem przekonany, że po pracach, które tutaj nastąpią, przypadną one do gustu zarówno mieszkańcom, ale i również wszystkim, którzy będą korzystać z tego, czy to w formie okresowej, turystycznej, czy to na co dzień korzystając jako bezpieczna, szybka forma przemieszczania się, jak i również dostania do miejsc, w których pracują.
Liczę również, drodzy Państwo, że to miejsce będzie tętnić życiem. Nie tylko i wyłącznie w godzinach, gdy będzie ktoś korzystał z komunikacji zbiorowej, publicznej, ale również z racji planowanych i tutaj pojawiających się punktów handlowych, punktów usługowych, punktów gastronomicznych. Trzebinia z racji swojego położenia przy bardzo ruchliwym, bo aż ponad 170 kursów kolei, które przejeżdża przez Trzebinię na dobę, stanowi o ogromnym obciążeniu, ale w ślad za tym idącym możliwości korzystania z tego środka komunikacji. Kolejnym aspektem, który chcemy w tej kadencji, aby został zmodernizowany, dlatego dzisiejsza obecność pana przewodniczącego Związku Komunalnego Komunikacja Międzygminna, pana Marka Dyszego, ma spowodować, że to miejsce stanie się tętniącym sercem Trzebini, do którego będziemy przywozić mieszkańców, aby tutaj podejmowano ostateczną decyzję, czy dalszą swoją podróż będą wiązać z koleją, czy dalszą swoją podróż będą kontynuować za pomocą realizowanych przewozów organizowanych przez ZKKM. Ja wierzę i doskonale wiem, że to, co dzisiaj jest przedmiotem naszych deklaracji, ponownie przekujemy w sukces, ponownie przekujemy w czyn, bo to jest nasza wizytówka, to jest nasze motto, które staramy się, drodzy Państwo, wdrażać. Tym bardziej dla mnie większą radością jest, że podmiot, który będzie wykonywał planowane prace, jest to przedsiębiorstwo, które jest rodzimym przedsiębiorstwem trzebińskim. Trzebińskim, które działa na naszym terenie, które daje miejsca pracy mieszkańcom naszej gminy, który również, co jest dla mnie istotne, w pełni identyfikując się z naszym miastem, płaci tutaj podatki. Dzięki właśnie takim przedsiębiorcom, dzięki takim podmiotom jesteśmy w stanie i zmieniamy naszą Trzebinię na Trzebinię jutra, Trzebinię piękniejszą, Trzebinię, w której chcę żyć, w której chcę funkcjonować, w której chcę pracować, w której chcę spędzać wolny czas. Dlatego pozwólcie Państwo, że w tym momencie przekażę najważniejszy dokument. Jest to umowa, która opiewa na bagatela kwotę niespełna 23 milionów złotych. Umowa ta jest umową kompleksową, zawierającą przebudowę miejsca, w którym się znajdujemy, ale i również 9 dróg na terenie naszego miasta, na terenie naszych sołectw. Panie prezesie, chciałbym z tego miejsca panu przekazać ten dokument symboliczny. Jest to umowa świadcząca o tym, że to, co miało miejsce po całych procedurach administracyjnych, dzisiaj staje się faktem. Kibicując, trzymając kciuki, abyście nas nie zawiedli i zgodnie z obietnicami, które padły w gabinecie podczas spotkań, wykonali te prace przede wszystkim zgodnie ze sztuką budowlaną, zgodnie z oczekiwaniami, jakie stawiają przed państwem mieszkańcy, my jako inwestor, ale przede wszystkim w terminie, abyśmy mogli się już wspólnie tutaj, przecinając symboliczną wstęgę, cieszyć i móc korzystać z tego pięknego, odmienionego miejsca gminy Trzebinia. Gratuluję i życzę powodzenia.
Chcemy wystąpić o pozwolenie na budowę tuż po wakacjach. Jak pogoda pozwoli, spróbujemy to w szybszym terminie skończyć tą inwestycję. Początkiem przyszłego roku, może wiosna, gdzieś tam kwiecień, maj. Generalnie zadanie jest bardzo proste dla nas, lecz wyzwaniem w tym zadaniu jest największe, żeby tutaj mieszkańcom i podróżnym jak najmniej uprzykrzyć życie. Także będziemy się starać, żeby to jak najmniej boleśnie odbyła się ta inwestycja. Za jakieś nieudogodnienia bardzo przepraszam z góry i dziękuję za zaufanie po raz kolejny burmistrzowi, że tutaj udało nam się po raz kolejny podpisać kolejną umowę.
Ograniczał, ani wyłączał z możliwości użytkowania, kto ma miejsce w tym momencie. Lokalizacja nowych punktów przesiadkowych, tymczasowych będzie zlokalizowana, drodzy Państwo, w dużym stopniu chcemy to odwzorować na tym, co już miało miejsce, więc nie będziemy tutaj żadnych, powiedzmy, ani nowości, ani odkryć sugerować czy wynajdować, bo PKP w trakcie prac związanych z modernizacją dworca kolejowego miała dwa punkty, które stanowiły tymczasowe przystanki. I dokładnie chcielibyśmy to odzwierciedlić, wykorzystać już ten pomysł, który się świetnie sprawdził, który, zaznaczam też, nie będzie powodował dodatkowych kosztów związanych z dodatkowymi wozokilometrami, bo te środki komunikacji publicznej będą się przemieszczać w sposób ciągły. Dzisiaj się to przemieszcza ulicą Kościuszki, teraz się to będzie odbywać ulicą Dworcową i ponownie wjadą na ulicę Długą tuż za wiaduktem, który jest zlokalizowany. I podobnie się to będzie odbywać w kierunku centrum miasta. Przejazd będzie tutaj umożliwiony. Nawet jeżeli powstaną jakieś czasowe ograniczenia z możliwością przemieszczania się, mamy na tyle dobrze rozwiniętą tutaj infrastrukturę drogową, że korzystać możemy z ulicy Przemysłowej, skorzystać możemy z ulicy, drodzy Państwa, Lema, Puszkina, więc o te aspekty się w ogóle nie boję. Dajmy sobie czas, niech prace w końcu się rozpoczną, bo jest to naprawdę przez ostatnie 3-4 dekady mocno wyczekiwane i wtedy będziemy wyciągać wnioski. Jeżeli będą jakieś nieudogodnienia, na bieżąco zobowiązuję się Państwu przekazywać wspólnie z wykonawcą te informacje i szukać natychmiastowych rozwiązań, które będą niwelować bądź eliminować pojawiające się niedogodności dla czy to pasażerów, czy osób, które korzystają z parkingu, przemieszczają się za pomocą własnych środków komunikacji.
Tam, gdzie drwa rąbią, to drzazgi lecą i tymi drzazgami będą swego rodzaju niedogodności dla pasażerów komunikacji miejskiej, którzy będą w trakcie realizacji inwestycji korzystać z przystanków zastępczych. Ja mam pewne wizje, w jaki sposób zminimalizować te niedogodności pasażerom, ale te wizje będą uzgadniane z wykonawcą i całe szczęście, że pan burmistrz ze swoimi służbami przewidział w specyfikacji warunków zamówienia i w umowie, która została dzisiaj podpisana, zastrzeżenie, że Wykonawca ma za zadanie również organizować tymczasowy ruch drogowy i w tym zakresie uzgadniać z organizatorem komunikacji miejskiej taką lokalizację przystanków, żeby mogły być obsłużone w dogodny sposób przez wszystkie linie komunikacyjne, które tutaj przyjeżdżają. Dziękuję.
Za wiaduktem, który mamy zlokalizowany po prawej stronie, czyli od strony Orlenu do wiaduktu, będzie to nowe miejsce parkingowe. Zakładamy tam 60 miejsc postojowych i liczę, że oczywiście to rozwiązanie w dużym, to naprawdę w dużym stopniu już zniweluje pojawiające się problemy, aczkolwiek ta bolączka z miejscami postojowymi pewnie zawsze będzie. Dlatego kolejne pomysły, kolejne plany. Wkrótce będę Państwa informował.
Inwestycja obejmować będzie przebudowę i modernizację 9 dróg, w tym budowę parkingu przy ulicy Trzebińskiej w Młoszowej, przebudowę odcinka drogi od ulicy Głowackiego do ulicy Słowackiego w Trzebini wraz z budową ciągu pieszo-rowerowego i miejsc postojowych, przebudowę czwartego etapu ulicy Świętego Floriana w Dulowej, modernizację, a jeszcze budowę odwodnienia ulicy Szkolnej w miejscowości Krzyżówka, modernizację ulicy Kamiennej na osiedlu Gaj, modernizację ulicy Partyzantów w Myślachowicach, modernizację ulicy Dębowskiego na osiedlu Siersza, modernizację ulicy Dworskiej w Płokach oraz przebudowę drogi wewnętrznej na osiedlu Energetyków w Trzebini. I te wszystkie drogi zostaną zrealizowane jeszcze w bieżącym roku. O utrudnieniach, które wystąpią na etapie realizacji, będziemy informować na bieżąco gminę, jak i mieszkańców. No i tak samo postaramy się w możliwie najkrótszym czasie wykonać zadanie i z najmniejszą uciążliwością dla mieszkańców. Dziękuję.